Kolejnym typem szkła ponadstandardowego jest szkło typu laminat. Pierwszy typ w prezentacji to szkło laminat mleczny. Jest to szkło powstające przez sklejenie dwóch tafli przeźroczystych czteromilimetrowych, hartowanych mleczną folią. W rezultacie taka szyba jest całkowicie nieprzeźroczysta, jest również gładka z obydwu stron i przez to łatwa w utrzymaniu w czystości, w zmywaniu. Kolejny typ laminatu to laminat biały. Szyba ta jest również całkowicie nieprzeźroczysta, powstaje przez sklejenie dwóch przeźroczystych, hartowanych tafli czteromilimetrowych białą folią. Z dwóch stron taka szyba jest zupełnie gładka, łatwa w przecieraniu, zmywaniu, w utrzymaniu w czystości. Kolejny rodzaj to laminat biały typu OptiWhite. Porównując laminat biały OptiWhite z laminatem białym poprzednio pokazanym, tradycyjnym, różnica jest taka, że w przypadku laminatu białego krawędź takiej tafli jest lekko zielona, a w przypadku laminatu białego OptiWhite krawędź takiej szyby nie ma zielonkawej poświaty i jest zupełnie odbarwiona. Więc laminat biały OptiWhite może nawet wydawać się bardziej biały niż ten z zielonkawą poświatą na krawędziach. Kolejny typ laminatu to z kolei laminat czarny. To szkło, podobnie jak w poprzednich przypadkach laminatów, powstaje przez sklejenie dwóch tafli czteromilimetrowych hartowanych czarną folią. W efekcie szyba jest całkowicie nieprzeźroczysta, czarna, z dwóch stron zupełnie gładka w dotyku i łatwa w utrzymaniu w czystości.